Dzień dobry, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej. A dziś moim i Państwa gościem jest pan Krzysztof Sobolewski, sekretarz generalny Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Dzisiaj kolejny dzień prac Sejmu. W harmonogramie między innymi e, ustawa o Sądzie Najwyższym. Dzisiaj późnym popołudniem zajmą się Państwo nią e, w Izbie Niższej. W poniedziałek poprawki Senatu odrzucone. E, one nic nie wnoszą do tej ustawy dobrego?
Panie redaktor, Senat obiecywał, że jeśli wprowadzi poprawki, to spowoduje, że projekt ustawy nowelizującej ustawę o, o Sądzie Najwyższym e, stanie się konstytu- bardziej konstytucyjny. No, poprawki, które zostały zaproponowane przez Senat, spowodowały, że ten projekt, według oczywiście naszej opinii, mojej opinii, e, spowodowały, że ten projekt nowelizacji stał się właśnie niekonstytucyjny i z tego też powodu na Komisji Sprawiedliwości wszystkie poprawki Senatu zostały odrzucone i taka sama jest rekomendacja na posiedzenie plenarne, dzisiejsze głosowanie i mam nadzieję, że większość rządząca odrzuci wszystkie poprawki Senatu i przyjmie tę ustawę, która trafi wtedy do pana prezydenta na biurko.
Wątpliwości co do konstytucyjności tych zapisów ma nie tylko opozycja. Pojawiają się głosy ze strony środowiska prawniczego, w tym pani Małgorzaty Manowskiej, prezes Sądu Najwyższego, która mówi trzy razy nie dla tych rozwiązań. To nie niepokoi?
Panie redaktor, od tego orzeczenia, orzekania, co jest konstytucyjne, co nie, dlatego powiedziałem, że to jest moje zdanie o konstytucyjności lub nie, jest Trybunał Konstytucyjny i to tutaj ja zawsze staram się nie wchodzić w kompetencje czy uprawnienia innych organów i nie chciałbym się tu za nich wypowiadać, natomiast naszym zdaniem ta nowelizacja spełnia wszelkie kryteria, które mówią o tym, aby prawo było zgodne z konstytucją. Polskie prawo, stanowione polskie prawo było zgodne z konstytucją i uważamy, że ten, ta nowelizacja te wymogi spełnia i nie ma tam zagrożenia, że któreś z rozwiązań są niekonstytucyjne, ale to wszystko mówię jeszcze raz, powtarzam, że od tego jest Trybunał Konstytucyjny, ewentualnie, aby mógł ocenić konstytucyjność tych zapisów.
Pytanie, czy tutaj w ogóle jakiekolwiek wątpliwości, pozostawienie ich i przyjęcie tych, tej ustawy razem z tymi wątpliwościami, o których mówi także pan prezydent, nie jest zbyt ryzykowne, zwłaszcza jeśli chodzi o rangę tych rozwiązań. Jak państwo na to patrzą?
Panie redaktor, nie przypuszczam, aby te rozwiązania po pierwsze były niekonstytucyjne, dwa, spowodowały jakiś dodatkowe perturbacje czy turbulencje w systemie prawa czy w systemie sądowniczym, bo to też o tym mówimy. Było tam podnoszone jako obawa, że będzie to powodowało stwierdzanie, że powołanie danego sędziego jest niezgodne z prawem i sędzia nie jest sędzią. Tak to można ująć najogólniej. Nie ma tam takiego zagrożenia. Ta, ta nowelizacja nie, nie idzie w tym kierunku, no wtedy byłaby niekonstytucyjna. I te wszystkie problemy, te wszystkie rozwiązania, które były zaproponowane, były konsultowane i rozmowa była o tym też i ze strony pana premiera i pana ministra Szynkowskiego vel Sęka z, i z e, tak zwanym Dużym Pałacem i z panem prezydentem, więc e, mam nadzieję, że wszystkie te e, rozwiązania, e, gdzie tłem jest, jak wiemy doskonale, są tak zwane kamienie milowe i ewentualność, ewentualna możliwość złożenia pierwszego wniosku o płatności z Krajowego Planu Odbudowy. Mam nadzieję, że to zostało rozwiane i nie ma, nie ma takiego zagrożenia. I liczymy na pozytywne odniesienie się do tego, do tej nowelizacji przez pana prezydenta, ale to oczywiście jest wyłącznie, wy, panie redaktor, to jest wyłączna, wyłączna prerogatywa pana prezydenta, dlatego liczymy oczywiście, że przychyli się do tych rozwiązań.
Liczą Państwo, czy mają Państwo jakieś sygnały, że prezydent tę ustawę podpisze?
Natomiast no, tutaj to jest już decyzja li wyłącznie pana prezydenta.
A czy mają Państwo taką pewność, że po przyjęciu tych przepisów i tej nowelizacji w Brukseli nastąpi przełamanie i rzeczywiście te środki z Krajowego Planu Odbudowy w Polsce się znajdą?
Panie redaktor, ja byłem już u pani, u państwa, byłem tutaj w studiu jakiś czas temu i mówiłem o tym, że jestem umiarkowanym optymistą i tu się za dużo nie zmieniło w moim podejściu, więc dalej jestem umiarkowanym optymistą, natomiast z naszej strony zrobiliśmy wszystko, co było, było, było wskazaniem strony Komisji Europejskiej i w tej chwili po, mamy nadzieję, pozytywnym rozpatrzeniu tej, tej nowelizacji przez pana prezydenta będziemy składać wniosek o, wnioski o pierwsze płatności, pierwsze transze z Krajowego Planu Odbudowy i mamy nadzieję, że te płatności trafią jak najszybciej do Polski.
To te nadzieje chyba rozwiewają e, słowa pana Didiera Reyndersa, który powiedział, że Polska będzie musiała wykazać osiągnięcie kamieni milowych w sprawie sądownictwa, zanim będzie mogła nastąpić jakakolwiek wypłata środków z Krajowego Planu Odbudowy. To jest wypowiedź z wczoraj, z przedwczoraj, cytowana przez Radio R M F F M. To nie jest jednak sygnał, że cała sprawa związana z Krajowym Planem Odbudowy i jego wypłatą nie będzie taka prosta.
Panie redaktor, yy, dlatego podkreśliłem, że ja jestem tym umiarkowanym optymistą. Yy, Są takie głosy jak pana komisarza, yy, ale to nie jest stanowisko Komisji Europejskiej, tylko pana komisarza, więc yy, my raczej będziemy się skupiać na tym, jakie będzie stanowisko Komisji Europejskiej, a pan komisarz nie jest głosem Komisji Europejskiej, to wyraził swoje zdanie.
To jest jego istotną częścią.
Jest jego istotną, natomiast no, głos decydujący jest jednak w innym miejscu niż u pana komisarza, dlatego my ze swojej strony zrobiliśmy wszystko, co, co mogliśmy i w tej chwili będziemy, jak to mówią, oczekiwać na reakcję Komisji Europejskiej. Mam nadzieję, że będzie to reakcja właściwa i, i e, będzie to taka reakcja, która rozumie powagę sytuacji, a jak poważna sytuacja jest, to nie muszę chyba nikogo przekonywać. Mamy w tej chwili za naszą wschodnią granicą wojnę, agresję Rosji na Ukrainę, e, która wpływa na naszą sytuację gospodarczą, ekonomiczną i każde wsparcie w tej chwili dla polskiego przemysłu, dla polskich samorządów jest bardzo istotne. Każde wzmocnienie, gdyż wojna na Ukrainie, agresja Rosji na Ukrainę odbija się na kondycji zarówno państwa, ale też i samorządów, przy gospodarki polskiej. A te, to wsparcie, jakie miało być z K P O, przypominam, to było wsparcie związane z pandemią koronawirusa, więc
Ale to jest też wsparcie celowane przede wszystkim na projekty tak zwanej zielonej energii, tego, co, na czym zależy także Komisja Europejska.
między innymi też, ale, ale nie, nie wszystko.
To nie są środki, które będziemy mogli wykorzystać dowolnie.
Panie redaktor, ale nie wszystko, bo jest to szerokie, szeroka gama y, tematów, które, których dotyczy K P O, w tym y, wsparcia dla przedsiębiorstw. Więc to nie jest tak, że y, jest tam określone ściśle, jakie projekty, tylko z gama zagadnień, które mogą dotyczyć, to, które może, którego może dotyczyć to wsparcie i zdajemy sobie doskonale sprawę, że te pieniądze z K P O mogłyby być istotnym czynnikiem, który mógłby pomóc nam w tym, aby szybciej wyjść na prostą po pandemii koronawirusa, bo przypominam, K P O było, miało być odpowiedzią na sytuację po pandemii koronawirusa. No, pandemia, Bogu dzięki, można powiedzieć, wygasa Natomiast no, my na K P O czekamy. Jest to troszkę taki never ending story. Mam nadzieję, że rozpoczął się ostatni etap tej never ending story.
A Państwo z tą nową Komisją Europejską, która nastąpi po wyborach, to jest jeszcze perspektywa odległa, ale nie aż tak bardzo.
No, pół, półtorej roku tak naprawdę.
Czy, czy tworzą już Państwo jakieś plany, być może rozmowy, sojusze? Mają Państwo wizję tego kształtu nowej komisji i nowego rozdania w Unii?
Panie redaktor, wszystko będzie zależało od wyników wyborów parlamentu, do Parlamentu Europejskiego i sytuacji, jaka będzie miała miejsce w Parlamencie Europejskim po tych wyborach. Widzimy doskonale, co w tej chwili dzieje się w Parlamencie Europejskim, gdzie tak naprawdę jest sytuacja dosyć dramatyczna, a związana z tym, że osoby, które krzyczały najmocniej i o tym, że w Polsce jest brak praworządności, w Polsce, na Węgrzech, w, w kilku innych państwach, w których nagle wygrywały opcje, które niekoniecznie są popularne dla Komisji Europejskiej, dla Parlamentu, to te osoby dzisiaj są albo zatrzymane i mają uchylone immunitety i siedzą w więzieniu, albo są na liście do uchylenia immunitetu i na liście podejrzanych w związku z łapówkami, które otrzymywali czy to od Kataru, czy od Maroka, ale w tle też jest podejrzenie, że za tym wszystkim tak naprawdę je, widać ślad rosyjski. Więc dzisiaj Parlament Europejski przeżywa gigantyczny kryzys, gigantyczny kryzys zaufania też. A to za chwilę przełoży się prawdopodobnie też na wyniki wyborów. Ludzie widzą doskonale teraz, co kryje się za tą otoczką tych sloganów, mieli na ustach usta pełne frazesów, praworządność, yy, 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 walka z korupcją. Ci, co najgłośniej krzyczeli, to właśnie teraz są oskarżeni o to, za czym tak bardzo lobbowali.
A jeśli Komisja Europejska się nie zmieni, jeśli też Polska nie otrzyma jednak tych pieniędzy z K P O, bo Komisja Europejska stwierdzi, że nie wypełniliśmy kamieni milowych, to czy Państwo są gotowi na kolejne ustępstwa wobec Brukseli?
Czy panie redaktor, cienka czerwona linia bardzo już się zbliżyła i
No kiedyś mówili Państwo, że już została przekroczona.
panie redaktor, może być przekroczona w momencie, kiedy to, do czego będą próbowali nas zmusić albo przymusić, będzie stało w sprzeczności z polską konstytucją. I to będzie ta granica, której my na pewno nie przekroczymy i o tym mówimy jasno i wyraźnie. I wtedy nastąpi, że tak powiem, ten osiągnięty zostanie punkt krytyczny i tego punktu nie, nie będziemy w stanie przekroczyć, nie będziemy chcieli przekroczyć. I to jest ta cienka czerwona linia i ona się bardzo zbliżyła. To przyznaję e, oczywiście, natomiast e, jeszcze raz podkreślam, z naszej strony wypełniliśmy wszystkie zobowiązania, które do tej pory mieliśmy we wzajemnych relacjach z Komisją Europejską dotyczących czy K P O, bo też powiem tak, co, co pewnie nie jest też wiedzą powszechną, oprócz K P O są inne fundusze unijne i one do Polski płyną. Więc nie jest prawdą, jak niektórzy próbują suflować, że Polska została pozbawiona wszystkich funduszy unijnych. Nie.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o K P O, zostają jeszcze wiatraki.
Dotyczy to tylko i wyłącznie K P O.
O ile mówi pan, że zbliżają się państwo do czerwonej linii, jeśli chodzi o relacje z Komisją Europejską, to jak widać maleją szanse na to, żeby w tym tygodniu uchwalić ustawę wiatrakową z poprawką mówiącą o stawianiu wiatraków siedemset metrów od zabudowań. Tutaj stawia warunki Solidarna Polska. Ten protokół rozbieżności między koalicjantami nie staje się coraz bardziej kłopotliwy.
Panie redaktor, są tematy, gdzie mamy różnice zdań, my to szanujemy, ale oczywiście przekonujemy naszych koalicjantów, że żeby jednak też w pewnych sprawach nie tkwili na pozycjach takich ostatecznych, tylko czasami trzeba w ramach kompromisu pójść na pewne ustępstwa, bo kompromis polega na tym, że dwie strony idą na ustępstwa. Żadna strona wtedy nie jest zadowolona, ale, ale dochodzi się do kompromisu. Natomiast co do ustawy, zmian nowelizacji ustawy wiatrakowej, tak zwanej wiatrakowej, to wczoraj odbyła się komisja, gdzie ten projekt został zaakceptowany. Były też poprawki opozycji, kolejne poprawki do tego projektu. Zostały one odrzucone i mam nadzieję, że on będzie też procedowany jeszcze na tym posiedzeniu.
To, o czym mówi Solidarna Polska, czyli to, żeby iść jeszcze dalej i stawiać wiatraki tysiąc metrów od zabudowań, nie wchodzi w grę, to nie wypełniłoby kamieni milowych?
Panie redaktor, w tej chwili to jest taka zasada, to więc nic by się nie zmieniło. Natomiast też widzimy potrzebę, że rozwój odnawialnych źródeł energii jest, jest konieczny i może dać Polsce impuls do jeszcze większego rozwoju. Natomiast też zauważamy, że nie może być to rozwój tak rozbójniczy, jak było to w latach przed piętnastym rokiem, kiedy budowano wszędzie te wiatraki.
A były minister rolnictwa w rządzie Prawa i Sprawiedliwości mówi, że to jest złamanie kompromisu z dwa tysiące szesnastego roku, ta ustawa.
Yy, Nie ma tutaj <laughs> żadnego oczywiście łamania kompromisu, natomiast też zmieniły się warunki. To, to trzeba powiedzieć wprost. Zmieniły się też i warunki techniczne, bo warunki komisji może mniej, panie redaktor, ponieważ zmieniły się też warunki techniczne, bo trzeba pamiętać, że w latach, dziesięć lat temu tak naprawdę, osiem dziewięć lat temu, nawet te y, urządzenia, wiatraki, które były sprowadzane do Polski, były to sprowadzany tak zwany szrot, za przeproszeniem, stawiany w miejscach, gdzie nie powinno się go stawiać.
I warunki Komisji Europejskiej.
Dzisiaj są całkiem inne rozwiązania, całkiem inne techniczne rozwiązania, które powodują, że uciążliwość wiatraków jest mniejsza, ale jednak ciągle jest. Dlatego my nie zezwalamy na to, nie chcemy zezwolić na to, aby wiatraki czy farmy wiatrakowe stawały wszędzie, żeby nagle pojawiły się w miejscach, gdzie przeszkadzałyby po prostu, albo zagrażałyby też spokojnemu funkcjonowaniu ludzi. No, panie redaktor, ja też mam argument taki dla niektórych, którzy krzyczą o tym, że powinno się całkowicie zejść z tych uwarunkowań pięćset metrów, nawet zejść do zera. Oczywiście możemy tak zrobić, ale najpierw postawimy testowo trzy farmy wiatrakowe w miasteczku Wilanów. Są tam miejsca i zobaczymy, jak ci ekolodzy, w cudzysłowie dzisiejsi, zareagują na taką propozycję, albo jak im stanie pod oknami dziesięć, dziesięć na początek wiatraków, które będą wydawać regularny dźwięk dwadzieścia cztery godziny na dobę. I zobaczymy wtedy, jak zmieni się poparcie dla rozwiązań o odnawialnych źródeł, źródłach energii na wsi i w mieście.
No ale w miasteczku Wilanów na pewno nie dotknęło, bo to już państwa elektoratu. Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Gościem Studia P A P był pan Krzysztof Sobolewski, Prawo i Sprawiedliwość, sekretarz generalny partii. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktor, dziękuję państwu, spokojnego dnia życzę.
Dziękuję także państwu i zapraszam na kolejne, kolejne wydanie Studia Polskiej Agencji Prasowej jutro o godzinie dziesiątej.